Trzeba trzymać ręką. Za zima szyba może jest. Trzy. Gdzie byliśmy?
Nad rzeką Odrą.
Nad Odrą byliśmy. Także z Idą chcielibyśmy Was zaprosić do akcji Uwolnij Karpia 2016. Co robiliśmy nad Odrą?
Wypuszczaliśmy karpia.
Karpia wypuszczaliśmy. A co wcześniej robiłeś? Przytuliłeś rybkę? Tak?
I pogłaskałam.
Podziękował. I pogłaskałeś. Podziękował nam. No, zapraszamy Was, żeby w tym roku może karp nie skończył na stole wigilijnym, a przywrócić mu wolność. Nie wiem, czy w rzece panują takie warunki, że przeżyje, no ale na pewno przeżyje dłużej niż jak weźmiemy go do domu. No i skończy w garku. Ops, podniesiesz kamyczek.
Dał ci karpia.
W kształcie karpia mamy kamyczek. Ida sobie znalazła na pamiątkę tego wydarzenia. Także jeżeli zrobicie to samo, to nagrajcie film, wrzucajcie na Facebooka, YouTube'a z hashtagiem uwolnijkarpia2016. No i komentujcie, podając link. Także zapraszamy do akcji. Dla Was to będzie 20-25 zł. No a dla karpia to już całe życie. Na razie. Pomachasz? Pa. Pójdziemy kupić karpia.
A bułeczki?
Proszę?
A bułeczki?
Bułeczki? Bułeczki w domu powinniśmy mieć. Pójdziemy kupić karpia i go wypuścimy. Będziesz rybkę trzymać? Trzymaj ją, trzymaj. Ratujemy karpia, tak? Do rzeki go wypuścimy?
Tak.
Dobra, musimy się śpieszyć, bo nie ma wody, nie ma jak oddychać, wiesz? Op. No, coś za nami. Wypuści nas, wypuści. Szybciutko. Jedziemy nad Odrę. Opa.
Przytulimy go?
Przytulimy go. Chcesz przytulić karpia?
Tak.
Dobra. Ojejku.
No i ruszę się.
Rusza się? Trzymaj go ładnie. Podejdziemy do rzeki i go tam wpuścimy, tak?
I przytulimy.
Dobra.
Nie martw się, karpie.
Opa.
Delikatnie.
Delikatnie go biorę. Rusza się? Odepniesz się sama? Dobra. Op, w tym wszystkim.
Tak jest piękny.
Automatu nie przyłączyliśmy. Piękny karp jest?
Tak i
Dobra, chodź kochanie. Trzymaj.
nic mi nie
Trzymaj, ja sobie zobaczę, czy nas widać. Tak. Co tu mamy?
karpie.
Karpia mamy.
Ciężki.
Poczekaj chwilkę. Ciężki? Daj, wypuść.
Weźmiemy torebkę.
A przytulimy?
Przytulimy go, pożegnamy. I pogładź go ładnie. No. Fajny. To spa karpiu. Tak? Chcesz go przytulić, to nie... To co, potrzymasz aparat, tak? Trzymaj. Trzymaj, tak żeby było widać. Ja go wypuszczę do wody, bo... Oj, oj, oj. Bo próbuję uciec, wiesz?
Oj, do góry nogami.
No, mam nadzieję, że tu się nie poślizgnę. Op. Oj, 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 ślisko jest. Uwaga. Wypuszczamy go. Proszę bardzo. Oj. Do góry brzuszkiem pływa. Ale nie, powoli się przewraca. Patrz, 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 patrz. Widziałeś, jak płynie sobie? No.
Papa Karpiu. Hej.
No nie jest brzuchem do góry, więc powinno być dobrze. Nie wiem też, jak karpie w rzece sobie radzą.
Papa.
Uwolniłaś rybkę?
Mhm.
Cieszysz się?
Mhm. Papa.
Pa, idziemy do domku, tak?
Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie.